Siema, dziś wam pokażę, jak zdobyć darmową paczkę z PS Plus. Jak macie PS Plus, darmową paczkę do FIFA 22, ja ją już odebrałem, więc wchodzicie sobie w PS Store, wpisujecie sobie oczywiście FIFA, FIFA, nie, zaraz, to będzie tak, że wchodzicie sobie w PS Plusa, PS Plus, wchodzicie sobie do dodatki i paczka PlayStation Plus. Ja mam niedostępne, bo już ją odblokowałem, ale tam dostajecie ikonę i pika z ikoną, na 5 meczy będzie ikona i ten. No, na 5 meczy ikona i tam ten, ja na przykład trafiłem, nie pamiętam jaką ikonę, ale trafiłem na przykład też ten Informa. Informa na przykład trafiłem. Zawsze fajna taka darmowa paczka. No, więc nara.